Wodne sprzątanie świata w tym roku jest po raz pierwszy w Gdańsku. Zawsze sprzątaliśmy tylko powierzchnię ziemi i wpadłam na pomysł, że należy zrobić coś nowego, żeby nie był to jednorazowy zryw, tylko cykliczna akcja. W naszym wodnym sprzątaniu nurkowie zeszli pod powierzchnię wody i sprzątają dno naszej gdańskiej Motławy. Na Żabim Kruku Gdański Ośrodek Sportu wypożycza kajaki w zamian za na przykład siatkę śmieci. Należy przepłynąć dany odcinek Motławy, no i wyczyścić z powierzchni.
Jestem studentem oceanografii, jednocześnie z zawodu ekologiem w Instytucie Morskim, w Instytucie Morskim, więc stwierdziłem, że jest, jeżeli jest okazja jeszcze zrobić coś dobrego dla planety i połączyć to z pasją do nurkowania, to z przyjemnością wezmę udział. Głównie to znalazłem plastiki, e, szkło i odpady, e, powiedzmy takie przemysłowo, e, e, nie wiem, motoryzacyjne. O, na przykład, proszę bardzo, elektryka. Czyli głównie takie komunalne, po prostu to, to co człowiek jest w stanie wrzucić do środka.
Ja już bardzo długo nurkuję, mam uprawnienia nurkowe od czterdziestu trzech lat i praktycznie każda akcja, każda fajna impreza, każde nowe miejsce e, kusi, żeby tam spróbować zanurkować. Jeszcze w Motławie nie nurkowałem, mieszkam w Trójmieście bardzo długo, ale Motława pierwszy raz. Znaczy to nie jest wcale tak źle, jakby się wydawało. Oczywiście woda jest mało przeźroczysta, ale tak jak myśmy szli na Macana, to, to nie jest tak, że co kawałek leży śmieć. Tych śmieci trzeba było naprawdę trochę tam poszukać.
Ta akcja też miała to pokazać, uświadomić mieszkańcom, że dbamy nie tylko o to, żeby trawniki były czyste, żeby nasze domowe obejście było czyste, ale również jeżeli spędzamy dzień nad wodą, nie wyrzucamy śmieci, dbamy również o to, co jest na dnie. Zeszło tutaj kilka grup nurkowych, najdłuższa była półtorej godziny, więc to nie jest tak, że, że my mamy tutaj próbkę, nazwijmy to po, po, po piętnastu czy po dwudziestu minutach, czyli krótką, tylko jednak nurkowie przyłożyli się do pracy tak w prawo i w lewo od przystani, na której jesteśmy. Około stu metrów zostało przejrzanych, także jest to dobry dowód na to, że no trzeba po prostu profilaktykę utrzymywać, ale jak na razie jest potwierdzenie, że jednak hasło Czyste Miasto Gdańsk ma swoje odzwierciedlenie również pod wodą.
Kolejne edycje, odsłona druga już w maju. Zapraszamy dwudziestego pierwszego maja na nasze gdańskie plaże i pas nadmorski. Będziemy w czterech miejscach, oczywiście już wkrótce podamy. Następnie w czerwcu zapraszamy firmy i różnego rodzaju instytucje, bo będzie wolontariat pracowniczy, a we wrześniu tradycyjnie w połowie września edycja szkolna.
Dzięki współpracy z Urzędem Miasta w Gdańsku Fundacja Trzeba Marzyć, w której działam od piętnastu lat, mogła przy okazji tej imprezy zebrać właśnie na spełnianie jednego marzenia ze swoich podopiecznych, ciężko chorego Kubusia. Więc jest to powiązanie nie tylko z nurkowaniem i z celem takim społecznym, ale również z charytatywnym, gdzie zbieramy pieniądze i y, potrójnie, że tak powiem, czynimy dobro.